Dzień dobry widzowie, witam w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jesteśmy pod domem. Przywiozłem troka, no i co? Bierzemy się za naprawianie. Mam jeszcze te dwa punkty zrobić. No mianowicie tu gdzieś jest a, hose dotyka. Może stąd by my go uwidzieli. Może tu gdzieś by to uwidział. O, może to jest to. Zaraz popatrzymy. Może tu gdzieś któreś z tych. Ale wydaje mi się, że to będzie to. Tak. To jest tu. Widać inny kolor nawet. Także zaraz się zabierzemy za to. Tego tutaj też nie lubię. Że to tak wszystko goni sobie tak na chuj w dupę. Wyspinamy to jakoś fajnie. Tu było coś. Ale tego już nie ma, przerdzewiało. Zapinamy to fajnie. Tutaj też jest o z tego się zdarło. Porobimy se to. Porobimy se to, bo to no nie jest fajne. To musi robić. Na, na sam wygląd, nie? Jak przy, a, a, a inspektor wsadzi głowę i uwidzi takie coś, to w ogóle wygląda jak jakby tu coś było nie tak, nie? A tutaj już o wyzawijane, wysp-, wys-, wyspinane, inaczej to wygląda nawet. Tutaj też linka o dotyka. To jest linka od czujnika od A B S-u. Ona jest strasznie naciągnięta. Ją trzeba będzie jakoś poluzować. Albo puścić bokiem. A jest jej tutaj trochę, także można popuścić i dać jej tam miejsca więcej. Coś wymyślimy. No, poprzywieszałem to tutaj. Pochytałem ziptajami. Nie goni już całe. To nigdy nie go dotykało. A tutaj na tym... A tu jest taki haczyk, nie? On był tu. I to leżało. Teraz no mam tyle, nie? Tyle space, tyle um, luzu tam. Także odsunęło się to całe od ramy. I ja myślę, że będzie już teraz. No, musi być. Musi być, no bo tu innego tak za bardzo nie ma co zrobić. Jedynie co by, no nie wiem, czy tu jeszcze jeden jakby dał taką śrubkę, nie? Czy tu? I, i na tym podwiesił, żeby jeszcze dalej to odciągło, ale, ale no tyle mam miejsca, także tyle, półtora cala. Dokładnie tyle, co tu mam miejsca. Także dotykać nie będzie, no bo, no bo, no bo tyle chodzi, nie? No i oczywiście dobrudziłem to całe z dołu, żeby to wyglądało jak to nigdy nie było robio-, e, e, um, nie ocierało. No ja myślę, że będzie. Ale brudny ten trok, naprawdę.
Brudny, no ale co zrobimy? Nic nie zrobimy. U nas już jesień, ale zimna jesień. Coraz więcej liści. No, tam już het, za, za, za spadły liście już het. Czyli co, to bym miał gotowe, teraz się biorę za te brudy. Legam pod troka i biorę się za te brudy tu. Tu jest bardzo brudno. Tu i tamto, to muszę wszystko poczyścić fajnie, żeby to tak miało ręce i nogi, bo z tego najbardziej się robią takie okapy, te łezki. No i, no i oni tego nie lubią. Popsikałem już trochę tym płynem. A dzwonił do mnie taki Władek, a widz też ogląda filmy i mówił, żebym zadzwonił do niego. On ma jakiś specjalny taki płyn do tego. Ktoś to robi legalnie, a znaczy się ktoś sobie to robi, a w domu, że jest zarąbisty, także zaraz mu zadzwonię, może podjadę do niego. <clears throat> On tu niedaleko mieszka, to może byśmy coś wykombinowali z tym. No ale na razie legnę i spróbuję to tam oczyścić. Okej, o to mi tutaj właśnie chodzi. <clears throat> To tu bym chciał poczyścić całe. Ten tu, a to tu. Tutaj jest. Ja już to popsikałem, także teraz się porobiły te łezki, ale no, takie są, nie? Takie o. I tutaj o. Tu jest bardzo brudne, bardzo mokre. I po mojemu to się tu gdzieś leje. Stąd. No i fena chodzi, no to dmucha to, nie? Po całym tym. Po całym wszędzie. Także jakbym się tu fajnie umył, jakby mi się tu udało fajnie umyć, to może bym się dowiedział, gdzie to, gdzie to kapie dokładnie. To tu też brzydko, nie? Także biorę się za to mycie i, i może się coś dowiemy. No pomyłem co mogłem. Idne, idne pięknie popuszczało. Przyjechał Władek, ten co mówiłem przedtem. Przywiózł mi a to, bo pożyczyłem swojego koledze i nie miałem. Przywiózł mi taki płyn. Ktoś to, ktoś to gdzieś w domu robi. I taka pianka się sypie, leje i bardzo fajnie puszcza ten, ten tłuszcz, ten olej. Także no, tu mi wyszło fajnie, pięknie. Tu nawet kolor wyszedł, to wszystko było czarne. Nawet kolor się zaczął pokazać. Na razie jest wszystko mokre, to tak wygląda, jakby było dalej tłuste, ale już dużo tłuste nie jest. Tu tą gearboxę też fajnie popuszczało. No i teraz co? No i teraz ino trzeba Obserwować. Tutaj też pięknie puściło. No ile się dało, no nie wszędzie wsadzi tego hołza, nie wszędzie karcher wsadzi. Tu też poczyściłem tam ile mogłem. Tu też, także teraz po prostu trzeba ino obserwować, gdzie to leje najbardziej, no i starać się to jakoś naprawić może. Biorę się za ten, za ten zderzak, bo on jest wciągnięty tak tu i maska się nie zamyka. I potem weźmiemy się za maskę. Ale pierw zderzak, żebyśmy ino mogli jeździć. Maskę dopiero zrobimy na wiosnę, ale co tutaj pękło też? Zauważyłem dzisiaj, jak otwierałem. I tu pękło też, tu. Cz, cz, cz. No nic nie zrobimy. Po prostu no, no. Niby mam się nie przejmować, ale jednak się przejmuję. To to jest nic, bo to, to, to ja malowałem sprayem. To nawet fajnie będzie wyglądało, jak będzie takie dobite, bo cały mój y, y, plan był taki, żeby to wyglądało jak takie, takie niedokończone, takie sople, no. I no, że to jest ta farba z, z Home Depot i ona jest tak cieniutka, tak delikatna, że no nie robi tych bulek. Po prostu ino robi te, tylko się tak zlało, a nie zrobiły się takie, wiecie o co chodzi, takie sopelki. No. No ale jest jak jest. Zaraz tu podjeżdżam Toyotką, zapinam tu jakąś linę i będę to naciągał. No, wiecie co namyślałem w ramach relaksu? Sprawdzić to radio moje od tego Władka właśnie, co mi przyniósł te płyny. Czy ono by tu nie podeszło bez problemu? No i co się okazało, ta sama firma Boss, co tutaj, to stare, i ta sama wtyczka, także powinno robić. Sprawdzimy teraz jeszcze to tu. Jeżeli będzie robić, to przekładam radio i będę miał taką, taką Teslę dużą. No, radio podłączone. O, dlaczego nie robi? O kurde. Coś się dzieje, no nie wiem co. A widać, że coś robi, bo szumi, ale nie mam podglądu, nie mam tego kontroli z bazą. Dlaczego? Muszę to tu posprawdzać jeszcze. To się świeci.
Może któryś kabelek. Nic, będę sprawdzał i dam znać co dalej. O, zgasiło się. Zaświeciło. To musi robić, bo to robiło. No, słabo wcisnąłem. Ja to zawsze tak popierdolę coś. Słabo wcisnąłem tą wtyczkę i klik zrobiło teraz dopiero. Wow! Normalnie teraz to czuję się, jakbym Teslą jechał. Bum. O cholera. Tylnią kamerę trzeba podłączyć. Apple CarPlay. Hands free, audio, video, streaming, iPad connecting, Vlados Tab. To, to możemy wyreagować. Paired click to connect. <coughs> Click to connect, ale co sklikować? No nic, e, muszę do tego dojść. No, radio robi pięknie, a Bluetooth robi fajnie i no akurat z telefonu puszczałem piosenkę, także no, albo nagrywanie, albo piosenka. Także robi. I no jeden dylemat mam, za każdym razem co wyłączę ze stacyjki, to mi resetuje się na dwanaście zero zero. Tego w tym nie było. I nie wiem dlaczego to mi tak robi. A tak jakby nie miało pamięci tego kabla, żeby pamięć trzymał. Wiecie o co chodzi? Jak ustawię sobie stacje radiowe, to samo będzie, że, nie, że będzie się mi na dwanaście, dwunastą rano ustawiało. No nic, jakoś do tego dojdę. No powiem tak, dość, dość jestem zadowolony z tego, bo to kupiłem już dawno, nie? Tu będę miał nareszcie a, a schowek na moją, na mój portfel. Tu są różnego rodzaju takie końcówki, które można założyć, albo taką, albo tą. Dałem tą, no bo jest taka prosta, ale spróbujemy jeszcze tą tutaj dać. No, dałem tą, ta też fajnie siedzi. Tam zostawię. Tak i tak tego nie będzie widać, bo ten ekran tutaj, ten telewizorek będzie taki. To i tak, ale, ale dam tak, bo jakby ktoś z boku patrzył, będzie widać takie, nie? Bo to będzie równo tu. No, znaczy się będzie równo, a uwidzimy jak to będzie, bo to jest tak ciut większe, tak tyle. Próbowałem to tu wsadzić, ale nie wejdzie. Najwyżej nie, do, nie wsadzę head do końca i no będzie tyle wystawało. No uwidzimy. Zaraz to tu nie ma co robić problemów, których jeszcze nie ma. No zainstalowałem, jeszcze muszę to zainstalować tutaj, ten pasek. Ale to już jest małe piwo, a tu wjebałem śrubkę.
Tu wjebałem śrubkę, tak żeby już go nikt nie zaukradł. A jeżeli ja będę kiedyś potrzebował go wymienić, no to i tak, i tak muszę całe to odkręcić, także um, trzeba będzie to wyciągnąć, nie? No myślę, że już jest wszystko wypodpinane. Tak jak mówię, ten plastik u góry muszę jeszcze dać. I co tu mam? Mam tutaj do CarPlay. Jeden jest ładowarka, a drugi jest CarPlay. Czyli zaraz to wypodłączamy. No nie wiem, czy ja mam taką ładowarkę na U S B. Moja jest inna trochę. Ale, ale to znajdziemy coś. Myślę, że z GoPro będzie taki kabel z U S B do U S B C. Zanim to wyzakręcę, muszę to wysprawdzać, czy mi to będzie robić ten CarPlay. No ale już jestem prawie w domu. No, plastiki wyzakładane. Tutaj ten założony, to wyzakładane. Tom tu. No nie mam jak to tu puścić inaczej. Próbowałem tędy, próbowałem różnie. Nie chcę tu dziury robić, żeby tędy wypuścić. A, także wypuściłem to tędy. Tu jest taka dziurka. I, i tędy wypuściłem, a to będzie niestety pod ekranem. No bo, no bo co inaczej zrobię? Nie ma gdzie tej dziurki zrobić. No nie chciałem tu takiego cycka robić, a tak to wyszło bokiem. Jakoś będzie. No, składamy to wszystko do kupy i bierzemy się za ten bumper z przodu. No, wszystko wyskręcałem. Wygląda to tak. Tu mam a, do prądu ładowarkę do, do G P S-a. Ta ładowarka idzie mi tu, a tu będę miał CarPlay. CarPlay to jest, wiecie co to jest CarPlay, um, nawigacja i wszystko co jest w iPhone'ie może być tu. Tak to wygląda. Tak teraz. Tu portfelik mój będzie. A no nie wiem, ten kabel od, od pamięci, od, żeby masa non-stop była, by jest włączony. I nie wiem, co mu nie robi. Widzicie, dwunasta zero zero za każdym razem. Ale to nic. No i dla tych, co powiedzą, że zakryłem to, no to tak. To się może ruszać góra, dół. Ale będzie tak, bo ja i tak w zimę, kurwa, ja i tak w zimę tylko na szyby mam i na nogi, także dźwigniemy sobie do góry. Co to się tu robi? Tuner, Bluetooth, ok. I tak to wygląda. Coraz ciemniej na polu, idę, biorę się za ten przedni zderzak.
Podłączyłem tą przez kabel się bezpośrednio do telefonu i mam nawigację i wszystko co w telefonie. Także jestem bardzo zadowolony. Dziękuję, panie Władku. Będzie rewelacja. No, bierzemy się za to. Mam tu taki pas, zapinamy ten pas, Toyotkę i będziemy próbować to ciągnąć. A tu córcia moja z żonką zbierają liście. Ha, Toyotka nie dała rady. Chujowo było, bo to jest zagięte, a Toyotą stałem tu i ten, ten pas non stop się tu przesuwał, ale wziąłem deskę i wiecie, o oponę i ciągłem, ciągłem, aż deskę ujebałem i potem wziąłem tą żelazną barę i tą barą naciągłem. Nie jest idealnie, ale w robocie mamy takie betony wysokie. Skręcę kółko het w prawo, podjadę tym betonem do tego i ja to tym naciągnę. Bo inaczej tego nie widzę, żeby to naciągnąć, kurde. Tutaj się wygięła najbardziej. Ciężko, bo jest ten. Wiecie co jest? A, a winkiel tu i na dole. No. To tu muszę jakoś polepić jeszcze. No, a to ma mi przyjść w czwartek dopiero, także do czwartku będę musiał tak biedzić. No, tymczasowo będzie tak, inaczej nie będzie. A dałem czarną taśmę duct tape i tak będzie na razie do wiosny. Jest za zimno. Za zimno, żeby cokolwiek tu robić, a to trzeba jeszcze bardziej wyciągnąć do pola. Także, także tak. W czwartek przyjdzie to, to wymienię, no i, no i będziemy widzieć. Ale to nie ma sensu robić cokolwiek teraz, ponieważ to nie wyschnie i no to zamarznie i, i nic z tego nie będzie, bo ja to wiem. Także tak to wygląda na... Aha. Na dzień dzisiejszy jest coraz ciemniej. Jadę trochę zawieź. No i tyle, jadę trochę zawieź. No. Jedziemy zawieźć troka na parking. Spróbujemy, czy portfelik wejdzie. Bo on wchodzi. No ciasno, bo ciasno, ale wchodzi. No, mała ta półeczka, nie jest za duża, no ale trudno. <clears throat> Lepsze to niż nic. A ciekawe, czy klucze by jeszcze weszły tutaj. Może wejdą, to już bym miał naprawdę super. Kurde. Wejdą.
No jakoś fajnie by je powkładał tam. Także tak, tak to będzie. Chciałem na portfel to, bo non stop se go widzę i non stop wiem o tym, a tak to tu go wrzucałem. No. Jem Desmoxan. Dużo ludzi mi go poradziło z Polski, ale nie pomaga mi. Tu se go miałem i, i nigdy nie go nie widziałem, na, nie miałem go na oczu, na oka, na, na oku. A tu go mam non stop na oku i wiem, że nie zapomnę. No, klucze też tu będą i na klucze to jakoś to tak fajnie trzeba poukładać, a jak nie, no to się klucze da, tu gdzie się dało, do, do, zapal, do popielniczki. Tak? W starych autach są popielniczki, w nowych nie ma popielniczki. No, także tak to będzie. No, jak będzie za wysoko, obniży się niżej, ale ja myślę, że jest ok. Coraz fajniej to wygląda. Znaczy coraz... Myślę, że jest ok. Tak, nie, no wyżej jest fajniej. Tak jest rewelacja. No, przyjechałem na parking, jestem na parkingu, już się podpiąłem pod trailer, także jestem gotowy do wyjazdu. Jutro rano uderzamy gdzieś w trasę. A znalazłem piękną rzecz, która tu mi będzie pasowała do tego. Portfel i... Bum. Piękna sprawa, nie? Aha. Także tak. No i co? Okazało się, że mogę es em esy pisać na tym. Mogę odbierać es em esy na tym. Jeszcze posprawdzamy, co tu jest innego jeszcze w tym CarPlay. Aha. To. WhatsApp, Skype, Google Maps, Settings. No kurde, to co wszystko w iPhone'ie, nie? No nie wszystko. Nie ma YouTube'a, nie ma takich aplikacji różnych. Są tylko te, które są tutaj. No trudno, no nie jest źle. Lubię w szczególności to, że no, że pobiłem ten przód, nie? <laughs> Także mam tutaj taką, takie małe coś, co mnie... Mam tutaj takie małe coś, co mnie cieszy, no bo ten przód mnie nie cieszył w ogóle. No. Moi mili, nie wiem, ile ten film będzie miał. No jedzie właściciel parkingu, to jest a Tesla Cybertruck.
A nie wiem, ile ten film ma minut już. Ale co, no, żegnam się z wami. Rano się widzimy i uderzamy w jakąś trasę, bo poniedziałek, wtorek i środa tylko jedziemy. W czwartek mamy święto indyka, znaczy indyka dziękczynienia. Będziemy jeść indyka. Także czwartek, piątek, sobota, niedziela nie będziemy pracować. Także poniedziałek, wtorek, środa jedziemy w trasę. Jutro się widzimy, z wami się żegnam. Ostatni jeszcze raz popatrzcie na to. Piękna sprawa. No mi się bardzo podoba. Ja wiem, że, że trochę mnie ten pan Władek pocieszył tym. Dzięki Władku i dzięki widzowie. Trzymajcie się do następnego. Hej.